Max Verstappen dogina na Nordschleife, Romain Grosjean żegna się z Haasem i z Formułą jeden, a Mercedes przeprasza Antonellego. Zaczynamy.
Partnerem odcinka jest platforma oferująca samochody wszystkich marek z finansowaniem, ubezpieczeniem i wsparciem serwisowym.
Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na W oku padoku. Spóźnione, wiem, o jeden dzień wydanie, ale wszystko w związku z wyprawą do Irlandii. No tak się złożyło po prostu, że nie było jak nagrać odcinka, w związku z tym zaczynam już szybciutko i nadrabiam zaległości. Zła wiadomość jest taka, że Lewis Hamilton pożegnał się z Roscoe w niedzielę wieczorem. Roscoe miał zapalenie płuc po raz drugi. Nie przeszedł już tej choroby po raz drugi, walczył dzielnie, no ale ostatecznie musieli się rozstać. Na rękach Lewisa Hamiltona powiedział, że rozstał się ze swoim najlepszym przyjacielem. Kto kiedyś stracił zwierzaka, przyjaciela, ten wie, z jakimi to się wiąże emocjami. Także współczuję bardzo Lewisowi Hamiltonowi, bo na pewno był to dla niego e, trudny moment. Profil oczywiście prowadzony dla Roscoe, był też profil z Coco i z Roscoe. Coco e, odeszła wcześniej. E, Roscoe Loves Coco był taki profil, później już tylko dla Roscoe, no ale na pewno e, był też elementem świata e, Formuły jeden, bo się pokazywał regularnie w padoku i był elementem, który dostarczał też sporo radości, kiedy się pojawiał. No to druga wiadomość jest taka, że akurat, a może właśnie mogę powiedzieć specjalnie przetrzymałem publikację jeden dzień, żeby ta publikacja nastąpiła w dzień dwudziestych ósmych urodzin Maxa Verstappena, bo je właśnie obchodzi. Z okazji urodzin zrobił sobie w weekend przepiękny prezent i oczywiście o tym będę dzisiaj mówić, no bo muszę nawiązać do tego, co działo się na Nordschleife, tak jak sobie zaplanował ze swoim partnerem zespołowym Lulamem. Pojechali w wyścigu długodystansowym na Nordschleife. To nie jest oczywiście jeszcze dwadzieścia cztery godziny, ale i tak wystarczyło, żeby zebrać doświadczenia. W końcu mógł wystartować swoim Ferrari dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T trzy, no i ten wyścig został wygrany. Czy to było planowane? No w sensie takim, że oczywiście wszyscy się spodziewali, że Max Verstappen wygra, ale to zwycięstwo trzeba dowieść. Są fragmenty onboardu, widać, że to wcale nie jest taka bułka z masłem. Walka na Nordschleife nawet z wolniejszymi samochodami, które toczą ze sobą pojedynki i trzeba je wyprzedzać. Mam dużo szacunku dla Maxa za to, że się podjął takiego wyzwania i że znajduje czas nie tylko na sim racing, ale jeszcze na ściganie w G T trzy oprócz obowiązków związanych z samą Formułą jeden. I to pokazuje, jaką pasją dla Maxa jest ściganie. I przypominają mi się czasy, czy też historie o, o kierowcach z lat sześćdziesiątych czy siedemdziesiątych, którzy ścigali się nie tylko w Formule jeden, ale też przecież w innych seriach, chociażby równolegle też w Formule dwa, ale też no, w różnych seriach. Byli bardzo wszechstronni, byli, kochali to, oczywiście robili to również dla pieniędzy, no ale tutaj dla Maxa to jest pełna pasja. Emil Frey Racing oczywiście, potwierdzony jest też plan startu, potwierdzony w dwudziestoczterogodzinnym wyścigu na Nürburgringu i myślę, że taki wyścig, każdy taki wyścig, no bo to pewnie nie była, nie był ostatni start Maxa na Nordschleife, to jest kwestia zbierania doświadczenia, doświadczeń, a one są bardzo ważne, dlatego że w dwudziestoczterogodzinnym wyścigu pojawią się dużo lepsi, bardziej utytułowani kierowcy, lepsze zespoły, lepsze samochody i tam z nimi trzeba będzie walczyć na serio. Żeby z nimi walczyć, no to te wszystkie doświadczenia trzeba pozbierać. No ale zobaczcie, weekend poświęcony na G T trzy, wskakuje w samolot, leci do Singapuru i będzie walczył w Singapurze o mistrzowski tytuł. No w pewnym sensie tak, cały czas ma nadzieję, potwierdza, że gdzieś tam te nadzieje się pojawiły po tym szybkim odrabianiu punktów, bo trzydzieści pięć punktów odrobionych w dwa wyścigi to jest naprawdę dużo. Co pokaże McLaren w Singapurze, tym się zajmę w czwartkowym wydaniu W oku padoku. Może już jakieś informacje zaczną docierać stamtąd. Także jeszcze raz, szacuneczek dla Maxa i czy jeszcze coś w jego sprawie? Nie, no powiem tylko, że powiedział, <laughs> że to było super i naprawdę jest podekscytowany. No a jeżeli chodzi jeszcze o samego Maxa, jego dwudzieste ósme urodziny, cztery mistrzowskie tytuły, dokłada różne inne osiągnięcia. Naprawdę jest wybitnym kierowcą i czy ktoś lubi Maxa, czy nie lubi, musi przyznać, że to jest po prostu wybitny kierowca. Romain Grosjean za to pożegnał się z Formułą jeden w dwa tysiące dwudziestym roku po tym fatalnym wypadku na torze Sakhir. Dostał wtedy obietnicę od Mercedesa, że gdyby chciał zakończyć w inny sposób swoją przygodę z Formułą jeden, to Mercedes oferuje testy i pytaliście mnie o to też tam w różnych komentarzach, a co z tymi testami w takim razie Mercedesa? No były gdzieś tam takie plany, ale nie mogli się zgrać terminowo. Tak przynajmniej wynika z jakichś tam komunikatów. O Mercedesie jeszcze będzie w aspekcie Kimiego Antonellego, ale teraz o Haasie chciałem powiedzieć, bo to było super ładne ze strony Haasa, też e, kierowca i ekspert F jeden T V, czyli Hinchcliffe, też miał taki test. No, pojeździli sobie trochę, chociaż na początku w trudniejszych warunkach, bo po prostu padało, na deszczówkach jeździł Romain Grosjean, czy też było po prostu mokro, ale mógł na swoich zasadach zakończyć przygodę z Formułą jeden. Był to dla niego na pewno wzruszający moment. Pierwszy raz po pięciu latach wsiadł do samochodu Formuły jeden i to jednak zespołu, no, dla którego jeździł. Czym innym byłaby teraz już jazda dla Mercedesa? To by chyba nie miało specjalnie dużego sensu. Gdyby to tam gdzieś na gorąco, może to nie jest w jego e, sprawie najlepsze stwierdzenie, no ale gdy, gdyby gdzieś tam szybko doszło do takiego testu, to może by było inaczej. A teraz po takim czasie w Mercedesie, a, to by było dziwne. W Haasie, tak, tutaj się wszystko zgadza, ale przypomnę, że też y, mogli sobie pojeździć <laughs> bolidem Haasa i Ayao Komatsu i Gene Haas, także Haas organizuje tego typu akcje. Brawa oczywiście od całego zespołu, wiele osób tam zna, z wieloma utrzymuje kontakt, wzruszające komunikaty radiowe. No i przecież miał na ostatni wyścig w sezonie dwa tysiące dwudziestym przygotowany kask zaprojektowany przez dzieci i nie mógł go założyć. No więc w końcu go założył, można to było zobaczyć, dzieciaki pewnie zadowolone, bo też zobaczyły tatę w tym kasku.
na torze, w którym obiecał, że z nimi pojedzie. Bardzo, bardzo ładny moment i bardzo fajnie, że udało się takie testy zorganizować. A, w sprawie Lewisa jeszcze chciałem powiedzieć, w związku właśnie z testami, bo mi się przypomniało, no, że miał się pojawić na testach opon, nie pojawił się yy, i zastąpił go Guan Yu Zhou. W każdym razie jechali Guan Yu Zhou i Charles Leclerc, więc nie wiem, kto zastąpił Lewisa, przepraszam, nie, nie pamiętam po prostu. No ale zrezygnował również ze, ze swoich aktywności, które miały być przy okazji imprezy modowej, też z Ferrari, no ale sytuacja zrozumiała. O Haasie muszę powiedzieć jeszcze jedną rzecz, bo pojawiły się ostatnio informacje, Daily Mail o tym napisał, że Christian Horner prowadzi rozmowę z Haasem na temat tego, żeby zostać szefem tej ekipy. I że raczej zostanie. No serio, no już poczekajmy trochę, naprawdę, to za szybko się wszystko dzieje. Wydaje mi się, że ani Haas nie jest w stanie tyle zapłacić, ani Gene Haas nie jest chętny, żeby się podzielić udziałami, no bo on wie, w jakim się znalazł, w jakiej się znalazł sytuacji, ile jest wart zespół. A może inaczej, może i Gene by się podzielił, może, nie wiem, ale prawda jest taka, że żeby Haas zaczął osiągać jakieś sukcesy, musiałby Gene zacząć inwestować w zespół, a on nie chce inwestować więcej niż inwestuje, bo uważa, że to wystarczy, a bez tego nie da się osiągać sukcesów. Chyba, i teraz uwaga, przyszła mi oczywiście jedna rzecz do głowy, chyba że Toyota bardziej zaangażuje się w Haasa, może dojdzie do jakiejś fuzji, może do przejęcia i wtedy, gdyby Toyota miała łożyć na to środki, no to jestem w stanie uwierzyć, że to gdzieś się spina i ma sens, ale to zostawiam takie duże niedomówienie, dobra, bo to jest zbyt wcześnie. Nie sądzę też, żeby Christian Horner miał potrzebę, żeby aż tak bardzo się spieszyć. Myślę, że będzie chciał przemyśleć ewentualnie taki projekt, do którego dołączy, a nie po prostu pójść gdzieś, gdzie mu oferują pracę, bo to by chyba trochę nie miało sensu. A widzieliście, jak ostatnio Carlos Sainz i Charles Leclerc wracali busikiem wynajętym w Genui, bo ich prywatny samolot musiał wcześniej lądować, bo tam burza krążyła. Swoją drogą Carlos Sainz powiedział, że tam przed nimi lecieli George Russell, Toto Wolff, Ollie Bearman i że tam się z nimi konsultowali, czy też zobaczyli, że oni później dolecieli, a Carlos Sainz i Charles Leclerc wylądowali wcześniej i jechali busikiem. Jeśli szukacie może czegoś lepszego niż ten busik, bo właściwie Carlos Sainz się zbyt dobrze o nim nie wypowiadał, to przypominam, że VEHIS jest partnerem w oku padoku. Także jeżeli szukacie samochodu nowego albo używanego, zajrzyjcie sobie na vehis kropka p l, tam jest dziesięć tysięcy samochodów nowych i używanych. VEHIS współpracuje ze wszystkimi markami obecnymi w Polsce. Możecie tam znaleźć samochód, obliczyć ratę, e, możecie otrzymać decyzję finansową i podpisać umowę. I wszystko to albo w stu procentach online, albo z pomocą doradcy. Nie wahajcie się do niego zadzwonić, jeżeli potrzebujecie jakiejkolwiek pomocy. I teraz uwaga, specjalnie dla widzów w oku padoku. Jeśli skorzystacie z linku w opisie odcinka, to na wybrane samochody dostaniecie cashback w wysokości tysiąca złotych, więc jeśli szukacie takiego samochodu i chcecie go nabyć na vehis kropka p l, Nie wahajcie się, korzystajcie. Kimi Antonelli, obiecałem, że o nim powiem dwa słowa, bo Andrew Shovlin się wypowiedział w tej sprawie, że miało być tak, że na Zandvoort i na Monzy Kimi już zaprezentuje dużo lepszą formę, a jej nie zaprezentował i oczywiście kilka czynników się zapewne na to złożyło, ale jednym z nich, i tutaj Andrew Shovlin bije się w piersi i mówi, no sorry, no to jednak była wina Mercedesa, źle ustawili symulator, ustawili zbyt dużą przyczepność w symulatorze i w związku z tym zupełnie inne odczucia były na torze. No oczywiście każdy może powiedzieć, że no kierowca ma swoje dodatkowe zmysły i widzi, jakie są odczucia na torze. Jasne, no ale pamiętajmy, że Kimi też cały czas zbiera nauki. I też jeszcze raz brawa dla niego, że mimo tych niepowodzeń w Baku, w trudnych w sumie sytuacji, bo i w trudnych kwalifikacjach, i w niełatwym wyścigu się pozbierał. A jeżeli chodzi o ten wyścig w Baku, to jeszcze chciałem dodać, że była zacięta, super zacięta walka tak naprawdę między Liamem Lawsonem a Yuki, a Yukim Tsunodą, tak jest. I że Yuki Tsunoda wyjechał przed Liamem Lawsonem, ale tam wykorzystał lepsze dogrzanie opon Liam Lawson, wyprzedził Tsunodę i to była taka walka trochę o przyszłość, ale zostali pochwaleni obaj, jeden i drugi. Także tutaj myślę, że remisik, mimo że Lawson dojechał przed Tsunodą na metę. Coś jeszcze w sprawie tego Andrew Shovlina, no po prostu go zacytuję. Na Zandvoort miał sesję na symulatorze, ale przez problemy nie mógł się właściwie przygotować. Potem popełnił błąd w F P jeden. Myślę, że musimy wziąć na siebie część odpowiedzialności, bo nie zapewniliśmy mu normalnych przygotowań. Tydzień przed Baku miał natomiast bardzo długi dzień w symulatorze, dwa, trzy dystanse wyścigowe i to dało efekty. Czyli trzeba ćwiczyć, trzeba trenować i to daje efekty pod jednym warunkiem wszakże, że wszystko jest dobrze ustawione w symulatorze. No a Toto Wolff ostatnio mówił, że niespecjalnie jest zadowolony z Kimiego Antonellego po Baku. Mieliśmy okazję z nim porozmawiać na antenie Eleven Sports. Przyznał z kolei, że naprawdę jest dobrze i że to fajnie dla Kimiego. Newey. To jest historia o Adrianie Neweyu, który ściąga nowych ludzi do Astona Martina. Nick Roberts, były starszy inżynier do spraw strategii w ekipie Racing Bulls, dołączy do Astona Martina przed sezonem dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Planet F jeden kropka com się dowiedziało o tym. W czerwcu Aston Martin pozyskał Gilla Woodsa, byłego współpracownika Neweya w Red Bullu, który został dyrektorem do spraw symulacji i modelowania pojazdów. I teraz jak sobie przypomnimy to, co mówił Adrian Newey, z czym ma problem Aston Martin, właśnie z tą korelacją, że to im nie idzie i że no tutaj potrzebne są inwestycje i to się może ciągnąć i właśnie dlatego ściągnął Gilla Woodsa, czyli człowieka, którego zna, który, któremu ufa. Przyszedł Gil Woods i się okazuje, że nagle To wszystko jest dużo lepiej skorelowane, a to jest klucz do tego, żeby osiągać sukcesy nie tylko w tym sezonie ewentualnie, ale również, a może przede wszystkim w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym. Natomiast starszy inżynier do spraw strategii w Racing Bulls też się na pewno przyda. Myślę, że rozmawiają o tym i dostrzega różne niedostatki. Pewnie też porozmawiał sobie z Fernando Alonso, Adrian Newey i wysnuli takie wnioski, kto tutaj może się przydać. I jeszcze jedną rzecz dodam, że odejście Robertsa zbiega się również z planowanym pożegnaniem w Red Bullu z długoletnim szefem strategii Willem Courtenayem, który przechodzi z kolei do McLarena jako dyrektor sportowy. Kurczę, dużo osób z tego Red Bulla odchodzi, Red Bulla Racing Bulls. Bardzo jestem ciekawy, jak oni się pozbierają i jak to będzie wyglądało w najbliższej przyszłości. Natomiast dla Astona Martina to są na pewno dobre wiadomości i ja obstawiam, że w ciągu najbliższych trzech lat Aston Martin będzie się liczyć w walce o podia z całą pewnością, a może i o coś więcej w Formule jeden. O Hülkenbergu chciałem króciutko, bo co się dzieje z Nico Hülkenbergiem? Pojawia się coraz więcej takich pytań, kolejne weekendy wyścigowe, nie wiem ile ich już jest, sześć, siedem, w których Gabriel Bortoleto w kwalifikacjach był lepszy od Nico Hülkenberga. Jonathan Wheatley, czyli obecny szef Saubera, otrzymał takie pytanie i uspokaja. Osobiście uważam, nie uważam, żeby był tu jakiś fundamentalny problem. Nico to niezwykle doświadczony i szybki kierowca. Wielokrotnie zdarzało się, że przegrał w kwalifikacjach o tysięczną część sekundy. Wiecie, o co chodzi, to nie zawsze jest jakaś wielka różnica. No i tak, problem polega na tym, że Gabriel Bortoleto pokazuje swój talent i myślę, że te kwalifikacje mają bardzo duże znaczenie, o czym przekonuje się również Lewis Hamilton w Ferrari. Bez lepszych kwalifikacji trudno jest się przebijać w sytuacji, kiedy stawka jest tak niesamowicie zbita i też w sytuacji, kiedy w kwalifikacjach jest tak zbita i tam naprawdę czasami dwie dziesiąte sekundy to jest pięć, nawet sześć miejsc może się zdarzyć. No więc tutaj to pokazuje, jak ważne stały się kwalifikacje i Nico Hülkenberg, mając problemy z kwalifikacjami na tle Gabriela Bortoleto, który dużo lepiej zaczął rozumieć samochód i po tych poprawkach wprowadzonych przez Saubera przy okazji Grand Prix Austrii, jeśli dobrze pamiętam, kiedy ten samochód został bardziej ustabilizowany, okazało się, że po prostu dużo pewności siebie zyskał Gabriel Bortoleto, wie, że może więcej cisnąć i odjeżdża Nico Hülkenbergowi. Czy to jest jakiś problem dla Saubera? Myślę, że nie, natomiast to jest fajna historia dla Gabriela Bortoleto, bo pokazuje skalę swojego talentu i ja się z tego bardzo cieszę. No i jeszcze jedna informacja, bo mówiłem o Astonie Martinie, a umknęło mi to, że miałem powiedzieć również o Fernando Alonso, bo ostatnio udzielił właściwie kilku wywiadów, kiedy zostanie w Formule jeden, a kiedy odejdzie i myślałem, szczerze mówiąc, że będzie na odwrót. A tymczasem Fernando Alonso powiedział, że zostanie na dłużej jeszcze w Formule jeden, jeśli samochód nie będzie się spisywać dobrze. No bo uznaje, że ma jakąś misję do spełnienia, pracę do wykonania. Jeśli będzie się spisywać dobrze, to ten jego koniec w Formule jeden nastąpi zdecydowanie szybciej. Gdybym miał wskazać kierowców W Formule jeden obecnych z takim największym entuzjazmem do wszelkiego rodzaju ścigania, no to z całą pewnością byliby to Max Verstappen i Fernando Alonso, bo nie odmawiają sobie absolutnie niczego i ścigają się, jeśli mogą, w różnych seriach i no to, jaką wszechstronność pokazał Fernando Alonso i w wyścigach długodystansowych oczywiście, i w rajdzie Dakar, próbując swoich sił, i w Indianapolis pięćset, to wszystko robi wrażenie. Ostatecznie tej korony upragnionej nie zdobył, czyli Indianapolis pięćset nie wygrał, ma na koncie mistrzowski tytuł, ma na koncie oczywiście zwycięstwo w Monako, ma na koncie zwycięstwo w Le Mans dwadzieścia cztery, ale Indianapolis pięćset brakuje. Teraz przy okazji tej mojej krótkiej wizyty w Irlandii chciałem was zapytać, czy kojarzycie jakichś irlandzkich kierowców. I pewnie jak się ktoś zastanowi, to pierwsza odpowiedź, jaka przychodzi do głowy, Eddie Irvine, ale przypominam, że Eddie Irvine był z Irlandii Północnej, a nie z Irlandii. W związku z tym w sumie było siedmiu kierowców z Irlandii. Derek Daly najwięcej osiągnął, jeżeli chodzi o Formułę jeden. Natomiast warto też dodać, że jest Alex Dunne, kierowca rozwojowy McLarena, który jest dosyć szatański w swoich poczynaniach na torze, natomiast rokuje. Pamiętam, że też mieliśmy okazję z nim krótko porozmawiać, kiedy pojechał świetne okrążenie właśnie na Red Bull Ringu w Austrii i był przez wszystkich chwalony i sam się dziwił, że tak dobrze pojechał. Na tle chyba jedną dziesiątą wolniejszy było od Oscara Piastriego, jeśli dobrze pamiętam. Nie sprawdziłem tego teraz, to wy to pewnie szybko zweryfikujecie. Natomiast tak to wyglądało. No i w sumie Irlandia może się poszczycić jakimiś tam swoimi dokonaniami formułowymi. Słuchajcie, pytania do was mam dzisiaj następujące. Po pierwsze, czy Lewis Hamilton pozbiera się po no, tej przykrej przygodzie z Roscoe? Przypominam, że Grand Prix Singapuru bardzo trudne przed nami. To jest też Grand Prix, które ma pokazać, czy Red Bull zrobił również postępy na torach, gdzie są wolne zakręty i gdzie dominuje duży docisk, bo takim torem jest Singapur. Moim zdaniem mogą mieć problem. No ale zobaczymy. Jeśli zrobili tutaj postęp, no to będzie fenomenalna walka do końca tego sezonu. No więc czy Lewis się pozbiera, czy Max Verstappen i Red Bull się pozbierają i czy rzeczywiście będą w stanie osiągnąć coś na tym trudnym, wymagającym torze w Singapurze, wymagającym również od kierowców, no ale tu wiemy, że Max jest absolutnie zaprawiony w bojach. I czy Kimi Antonelli i Yuki Tsunoda w tych dwóch przypadkach, czy to jest forma zwyżkowa i czy oni już do końca sezonu będą lepsi, czy ostatnio to były po prostu takie wybryki i to wcale nie świadczy o poprawie ich formy. Wracam do Was w czwartek, już o czasie będzie wszystko tak jak trzeba. Zapowiedź Grand Prix Singapuru, w ogóle ciekawe czasy przed nami, bo super ciekawe wyścigi w różnych warunkach, w różnych okolicznościach, w tle ciągle walka o mistrzowski tytuł. Pewnie McLaren zapewni sobie mistrzowski tytuł konstruktorów w Singapurze? No nie sądzę, żeby nie, nie sądzę, żeby znowu mieli aż taką wpadkę, natomiast Ferrari i Red Bull pozostają zagadką i to może z tego względu być niesamowicie intrygujący weekend. Na, na to czekam, trzymajcie się, miłego tygodnia, do zobaczenia i do usłyszenia.
Partnerem odcinka jest platforma oferująca samochody wszystkich marek z finansowaniem, ubezpieczeniem i wsparciem serwisowym.